A więc, przyjaciele, chcę wam pokazać ćwiczenie, które wykonuję rano. Co to daje? Po pierwsze, zapewniło mi ruchomość kręgów i udoskonalanie pracy. Oczywiście nie miałem zamiaru zostać joginem. Miałem inny cel. Potrzebowałem, żeby nie bolały mnie plecy. No właśnie, a jednocześnie to ćwiczenie dało jeszcze jedną ciekawą cechę. Tak, ale także ruchomość powierzchni stawowych również się poprawiła. I brzuch się wzmacnia, ponieważ, czy tego chcemy, czy nie, mięśnie brzucha się napinają. No i ci z moich znajomych, którzy wykonywali to ćwiczenie, po pierwsze, jeśli ktoś miał rozejście mięśni brzucha, diastazę, to zaczęła ona się cofać, ponieważ ćwicząc lub trenując w ten sposób, pomagało to wzmacniać mięśnie, czyli stale utrzymywać je w pewnym napięciu. Zobaczcie, jak to wygląda, tym bardziej, że to chyba coś dla leniwych. W końcu wszyscy jesteśmy leniwi. Rano budzisz się, siadasz na łóżku i pierwsza rzecz, którą robisz, zaczynasz wykonywać te obroty. Zobaczcie sami. Ile macie lat, mniej więcej tyle ruchów wykonujecie. Najpierw pracujecie w jedną stronę, a potem w drugą. Możecie też dodatkowo lekko napinać brzuch podczas ruchu. I co z tego wynikło? Wyobraźcie sobie, że od 2018 roku zacząłem to robić. Poczułem poprawę. Robiłem to od czasu do czasu, ponieważ miałem problem z kręgosłupem po tamtym wypadku samochodowym. Powoli, powoli, a potem zrozumiałem, że to daje mi uwolnienie od bólu. A teraz wyobraź sobie, że jak klatka piersiowa zaczyna pracować, widzisz jej ruchomość. Naturalnie, bez problemu sięgam do podłogi, jeśli się pochylę, nie zginając kolan. Widzisz? Tego wcześniej nie potrafiłem. Dzięki temu, że wydawałoby się, pilnujesz się, rano się budzisz, robisz, a ponieważ mam 72 lata, wykonuję 72 ruchy w jedną stronę, w drugą stronę. I tutaj mamy utrzymanie normalnego stanu zdrowia. Uważam, że to oczywiście lekkość w chodzie. Czym właściwie określa się starość? Schodami. I wtedy rozumiesz, że schody to dla ciebie radość, a nie oznaka starości. Więc moi drodzy, kochani przyjaciele, proszę was, pamiętajcie, nawet jeśli wam naprawdę nie wychodzi, zacznijcie od czegoś, spróbujcie, nie poddawajcie się, nawet jeśli na początku nie wychodzi.
Zauważysz, że zakres ruchu się zwiększy. Tutaj można dodać serię innych ćwiczeń. Pamiętacie taki ruch głową? Ale to już dla bardziej zaawansowanych. Oto takie ćwiczenia. Spróbujcie.